Wtorek. Jezus mówi: nie mylisz się, gdy pokładasz ufność w mojej miłosiernej dobroci. Jestem bowiem wierny wobec moich przyjaciół i mogę dać im wszystko, co obiecuję. Proszę tylko o to, byś się nie zniechęcał, czekając na mnie. Twoje ludzkie kalkulacje odnośnie rzeczy i miary czasu nie pokrywają się z moją własną percepcją wszystkich czasów i wieków w odwiecznym teraz. Twoje modlitwy nie pozostaną bezowocne w nadchodzących wiekach, a modlitwa wielu zanoszona do mnie w przeszłości przydaje się teraz Tobie. Moje dłonie i moje serce są otwarte na Twoje wołania. Czcij i adoruj moją najdroższą krew. Uciekaj się do moich pięciu chwalebnych ran, a nade wszystko ufaj w miłość mojego najświętszego serca ku Tobie. Nic nie wzrusza mnie bardziej niż dusza, która mi ufa i która liczy jedynie na mnie. Czwartek. Nie zamartwiaj się i nie lękaj się. Wszystko przebiegnie tak, jak obiecałem, zgodnie z moim doskonałym planem i w wybranym przeze mnie czasie. Najlepszym dla Ciebie i dla wszystkich, których to dotyczy. Ufaj mi i często mi powtarzaj, że całą Twoją ufność pokładasz w miłosiernej dobroci mojego serca. Nie zawiodę Cię ani nie opuszczę, gdy będziesz wystawiony na niszczące wpływy tych, którzy starają się zniszczyć to moje dzieło. Wybrałem Ciebie, najbardziej rozbitego i chorego z powodu grzechów, spośród wszystkich moich kapłanów, aby wypełnić Twoje ubóstwo moimi darami i aby objawić moją moc w Twojej słabości. Twoja dusza została naznaczona głębokimi ranami, ranami zadanymi przez nieczystość i grzech we wczesnym dzieciństwie. Mógłbyś nadal podążać tą ścieżką, którą przygotował dla ciebie szatan i jego słudzy, ale dzięki interwencji mojej matki zostałeś uratowany. To ona wyprosiła twój udział w tym dziele adoracji, wynagrodzenia i służby wobec moich ukochanych kapłanów.
Powoli rozpoczniesz tę pracę, która napotka wszelkiego rodzaju przeszkody, krytyki i opory, ale miłosierna miłość mojego serca je pokona. Blask mojego eucharystycznego oblicza rozjaśni zakamarki zawłaszczone od dawna przez mocy ciemności. Ufaj mi i uciekaj się do mojej Matki, do świętego Józefa i świętego Jana, bo dałem ich Tobie, aby Cię strzegli i chronili i aby wypraszali dla Ciebie obfite łaski ze skarbca mojego eucharystycznego serca. Piątek. Przyjmuję Twoje modlitwy i prośby i składam je w moim najświętszym sercu, gorejącym ognisku miłości oraz źródle wszelkiej łaski i błogosławieństwa. Każda modlitwa docierająca do mojego serca jest w cudowny sposób wysłuchiwana, bo moje serce nie pozostaje obojętne na modlitwy ofiarowane z ufnością, z pokorą i z wiarą. Sobota. Moje serce przemawia do Ciebie w taki sposób, że możesz przekazywać moje słowa wielu innym osobom, tych, których Ci przyślę i tym, do których posyłam Ciebie, abyś ich nauczał. Będę Ci przekazywał moje słowa, dopóki będziesz wiernie stać na straży przed moim eucharystycznym obliczem. Ale uważaj, by pozostawały w sejfie Twojej duszy aż do czasu, kiedy je stamtąd wyciągniesz i podarujesz je innym duszom w dniu i w godzinie przewidzianej przez moją opatrzność. Pragnę, by Twoim sposobem przygotowania kazań stało się spędzanie czasu w mojej obecności. Otaczam Cię moją miłością i zanurzam Cię w niej. Każde słowo wydobyte z tego zanurzenia będzie niezwykle owocne. Będę poprzez Ciebie dotykał dusz i będę je uzdrawiał, będę je oświecał i rozpalał miłością ku mojej miłości. Bądź wierny wyznaczonym przez siebie godzinom adoracji. Szukaj mojego eucharystycznego oblicza, bo ja nigdy nie przestaję wypatrywać Twojego. Oto tajemnica mojej boskiej przyjaźni. Ja, nieskończony i najświętszy Bóg, wypatruję oblicza mojego grzesznego stworzenia. Kocham na nie patrzeć i wypełniam się rozkoszą, gdy ono zwraca się ku mnie. Amen.
Oto pragnienie mojego serca, ujrzeć oblicza wszystkich moich kapłanów zwrócone ku mojemu eucharystycznemu obliczu, wzniesione w górę w adoracji, wyczekujące, aby padł na nie blask mojego oblicza i by odcisnęło się na nich każde uczucie i poruszenie mojego Najświętszego Serca. Wtorek. Ofiarowałem siebie Ojcu na ołtarzu bolesnego i niepokalanego serca mojej matki. Ona, biorąc na siebie cały ciężar mojej ofiary, zgodziła się być tym właśnie miejscem, z którego wybuchnął płomień mojego całopalenia miłości. Wraz ze mną ofiarowała Ojcu także i siebie na ołtarzu mojego Najświętszego Serca, stając się ofiarą dla odkupienia świata. Jej ofiara została włączona w moje całopalenie poprzez wylanie Ducha Świętego. W ten oto sposób z obu naszych serc, które stały się dwoma ołtarzami, wzniósł się słodki zapach jednej, jedynej ofiary. Moje całopalenie na ołtarzu jej serca i jej na ołtarzu mojego. Nasze dwa serca stały się jednym całopaleniem miłości w Duchu Świętym. Oto prawdziwe znaczenie słowa współodkupicielka, którym nazywacie moją matkę. Czwartek. W wielu tabernakulach na świecie z najróżniejszych przyczyn czuję się jakby w grobie, ukryty i całkowicie zapomniany. Moje boskie działanie jest bardzo ograniczone, bo tak niewielu przychodzi, by mnie adorować, by przyjmować moją eucharystyczną miłość, a potem przekazywać ją innym duszom. Tam, gdzie jest wiara w moją realną obecność, tam będzie i adoracja, a gdzie jest adoracja, tam też moja obecność przyciągnie duszę do mojego eucharystycznego serca i podda je, nawet na odległość, leczącemu działaniu mojego eucharystycznego oblicza. Tam, gdzie jestem wystawiony na ołtarzach, by przyjmować adorację, zadośćuczynienie i towarzystwo moich przyjaciół, przede wszystkim moich kapłanów, moje działanie jest pełne mocy i owoców. Wiara, adoracja i miłość działają jak receptory, przyciągają moją niewidzialną, lecz realną wszechmoc i uaktywniają ją w przestrzeni i w czasie.
To samo działo się z moim świętym człowieczeństwem podczas mojego ziemskiego życia. Wiara i miłość moich przyjaciół przywołały cnoty mojej boskości, a wraz z nimi niewidzialny blask działający wewnątrz i na zewnątrz dusz, przynoszący uzdrowienie, świętość i łaski nawrócenia. Kiedy jestem w jakimś miejscu adorowany, moje ukryte działanie w duszach potęguje się w cudowny sposób. Miejsce to staje się centrum, z którego na świat znajdujący się w niewoli nienawiści, ciemności i śmierci emanują miłość, życie i światło. Kaplice adoracji nie są jedynie schronieniem dla pobożnych wiernych, są one pełnymi blasku ośrodkami intensywnego boskiego działania, które wychodzi poza mury kaplicy do domów, szkół i szpitali, a także do ciemnych i zimnych miejsc, w których dusze są zniewalane przez szatana i przenika serca, uzdrawia chorych i nawołuje do powrotu do domu tych, którzy oddalili się ode mnie. To właśnie dlatego dzieło nieustannej adoracji albo choćby dłuższej codziennej adoracji ma głęboko apostolski charakter i wyróżnia się nadprzyrodzoną owocnością. Gdyby tylko moi biskupi mogli to zrozumieć, nie wahaliby się urzeczywistnić prośby, którą otrzymali z Rzymu już 3 lata temu. Niestety pokładają ufność w ludzkich środkach, w planach ułożonych przez mądrych tego świata i w programach sporządzanych według krótkowzrocznych ludzkich zasad. I idą i będą nadal podążać od porażki do porażki, od rozczarowania do rozczarowania. Nie po to ustanowiłem nad moją owczarnią biskupów, by nią rządzili, by nauczali i prowadzili ją do świętości jedynie według swoich ludzkich umiejętności. I kierując się mądrością przemijającego świata, ustanowiłem ich światłem na świeczniku, by świecili w każdej ciemności. I wyposażyłem ich w boską moc i w nadprzyrodzone dary, by wypełnili to, do czego ich wezwałem. Biada tym biskupom, którzy ufają czysto ludzkim rozwiązaniom problemów, które nękają mój Kościół. Będą boleśnie rozczarowani, a wiele dusz przez nich odejdzie, bo nie sięgnęli po nadprzyrodzoną broń, którą przygotowałem dla nich na ten czas duchowej walki. Moją obecność w Najświętszym Sakramencie o której się naucza i którą się wyznaje, którą się otacza adoracją, miłością i płynącym z serca szczerym wynagradzaniem, jest jedynym skutecznym środkiem zaradczym na zło trapiące mój Kościół i na cierpienia nękające moich kapłanów. Moje drogi nie są waszymi drogami, nie działam według reguł światowych sukcesów, działam w cichej, pokornej i ukrytej rzeczywistości mojej eucharystycznej obecności. Adorujcie mnie, a blask mojego eucharystycznego oblicza odmieni oblicze ziemi, uzdrawiając moich kapłanów, nawołując grzeszników do powrotu do domu mojego serca oraz ożywiając serca tych, którzy są zmęczeni i smutni jak uczniowie w drodze do Emaus. Przez dotknięcie iskrą Bożego życia i ogniem mojej eucharystycznej miłości. Mówię to nie tylko ze względu na Ciebie, ukochany przyjacielu mojego serca, ale również ze względu na tych, którym te słowa zostaną przekazane, którzy będą je rozważać i którzy będą z nich czerpać natchnienie, by kochać mnie owocniej, radośniej i bardziej wielkodusznie. Przemawiam do Ciebie ze względu na moich kapłanów, zadziwisz się przejęciem tych moich słów. Ożywią i pocieszą one wiele kapłańskich dusz. Wiele moich kapłanów zacznie spędzać swój czas w blasku mojego eucharystycznego oblicza i przebywać w bliskości mojego przebitego serca. Tego od nich pragnę. Chcę przyprowadzić wszystkich w blask mojego eucharystycznego oblicza, w sanktuarium mojego otwartego serca.